Czołem, witajcie, ja jestem Abra i dzisiaj, moi drodzy, na Bedwarsach spróbuję pokazać wam najbardziej uciążliwą, wkurzającą i niemożliwą do wytrzymania bazę na Bedwars. Jeśli jesteście ciekawi, jak to wyjdzie, to oczywiście oglądajcie ten filmik do samego końca, a teraz, moi drodzy, oczywiście, w, w, jakby wolę powiedzieć już nie, gramy, słuchajcie, sobie na dwójeczkach, gramy sobie, słuchajcie, z Blade'em i spróbujemy oczywiście rozwalić przeciwników. Warto tylko powiedzieć, że, słuchajcie, gramy tutaj z kilkoma naprawdę dobrymi graczami, takimi serio dobrymi graczami. Podobno wśród, słuchajcie, żółtych jest jakiś ziomek, który nie wiem ile ma gwiazdek, ale naprawdę warto na niego uważać. Napiszę w ogóle tutaj Blade'owi, że my, słuchajcie, mamy T N T na wszelki wypadek, gdyby była taka potrzeba, bo nie wiem, no może, słuchajcie, oni będą chcieli nas rozklepać, więc lepiej polecieć do góry i po prostu ich, słuchajcie, rozklepać. Zrobimy sobie szybkiego obsa i wtedy wówczas będziemy w stanie, słuchajcie, ogarnąć sobie już tą najbardziej nieznośną bazę na całym świecie, którą oczywiście zobaczycie, jak wam pokażemy. Dobra, łóżeczko, słuchajcie, tutaj padło, więc rozklepujemy typa jednego, drugiego i słuchajcie, jeszcze jeden powinien się tutaj gdzieś zrespić. Dobra, zrespił się, więc oczywiście pomagamy, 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 pomagamy. Dobra, okej, rozklepany, ale chyba... Nie! Ej, uratowałem Blade'a na jeden H P, czyli miał pół serduszka. Wow, ej, dobra. No, farcik, że udało nam się, słuchajcie, to wytrwać, ale jest w każdym razie, słuchajcie, okej. Robimy sobie teraz oczywiście jakieś kolejne, słuchajcie, tutaj toolsy, ulepszonka i słuchaj, ej, mieli coś? Nie mieli niestety niczego. I wracamy się, słuchajcie, po diamenty, robimy generator u nas na bazie, oczywiście obsydian i zaczynamy robić tą nieznośną bazę. Słuchajcie, będą nam potrzebne drabinki, będzie nam potrzebna woda i mnóstwo innych rzeczy, które uchodzą za te naprawdę irytujące na Bedwarsach i dokładnie, słuchajcie, tak będzie, więc oglądajcie do końca, jeśli chcecie wkurzać przeciwników, to tym sposobem dzisiejszym, którym wam pokażę, na pewno będzie, słuchajcie, to do zrobienia. Subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem i pamiętajcie o tym, że tutaj filmiki, słuchajcie, na tym kanale są codziennie, ale teraz, słuchajcie, prawdopodobnie zmienią się właśnie godziny publikacji z tego względu, że wróciliście do szkół. No i jak mam przesłać o siódmej rano, a wy nie chcecie tego oglądać, no o siódmej rano, no to to się troszeczkę mija z celem. Czajcie, prawda? No dobra, no to teraz tak, słuchajcie, mamy fireballę, lecimy po obsydian. Tutaj, słuchajcie, pinki akurat ogarniają, słuchajcie, gierkę, więc wydaje mi się, że dobrym pomysłem byłoby, słuchajcie, do nich się wbić i właśnie tym pinką, słuchajcie, rozwalić wyrko. Dobra, lecimy tutaj, słuchajcie, i teraz oczywiście wbijamy się do nich bezpośrednio do bazy, tylko ej, bo ja mam chyba trochę za mało H P, żeby robić takie myczki, co? Tak mi się, słuchajcie, wydaje, więc może my sobie właśnie zbierzmy tutaj troszeczkę H P. Teraz przelecimy sobie, słuchajcie, kolejnym fireballkiem i teraz siup, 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 siup do nich, słuchajcie, siup, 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 bo oni ogarniają gierkę, więc koniecznie, słuchajcie, w... Wyro trzeba im rozwalić, słuchajcie, czy on, czy on zdąży, czy on, słuchajcie, zdąży? Zdąży, nie, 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 proszę, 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 ja mam za mało H P, ja mam za mało H P, nie! Zmieniłem, słuchajcie, na kill off, bo byłem święcie przekonany, że tam będzie endstone, bo kto normalny nie kładzie tam endstone'a? Jak widać oni... I jak widać, to była dobra taktyka. No ale słuchajcie, stracili wyrko, więc całe szczęście. E, robimy tego obsika, ja się zapytam, ma, masz obsa? Dobra, bo jeśli nie, to oczywiście ja, słuchajcie, po obsa pójdę i ja go mogę w takim razie zrobić, ale na pewno musimy pozbierać, słuchajcie, też diamenty na sharpness, czyli ostrość. Widzę, że nie zrobił obsa, spoko. No to w takim razie, słuchajcie, ja spróbuję się e, tutaj właśnie za jakby... Oj! Tu jest mieczek.
Spróbuję się, słuchajcie, tutaj zapatrzyć właśnie na obsydian, żebyśmy my, słuchajcie, tego obsa mieli, bo jak można, słuchajcie, zrobić uciążliwą bazę bez obsydianu? Tak szczerze, tak totalnie bez beki, słuchajcie, to jest nierealne. Obsydian to jest jedna z tych bardziej denerwujących rzeczy na Bedwarsach, więc to przede wszystkim, słuchajcie, właśnie od obsydianu sobie zaczniemy. Dobra, czy tutaj, słuchajcie, jestem w stanie przeskoczyć? Jestem, oczywiście, że tak, dobra. No to mamy teraz, słuchajcie, tak w zasadzie wszystko, czego nam potrzeba. Tutaj oczywiście pyk, pyk, pyk. Dobra, i obi w tym momencie, słuchajcie, jest jechany. Tutaj widzę, że też niebieski, słuchajcie, nam chyba nie będzie sprzyjać, bo jest, słuchajcie, stosunkowo blisko nas. Tylko pytanie, czy on będzie chciał nas atakować, czy może nie. Ja na pewno zgarniam, słuchajcie, tutaj diament i robimy właśnie, słuchajcie, ostrość na nasze miecze, abyśmy mogli ich, tych wszystkich, słuchajcie, nubków tutaj klepać. Dobra, to może niekoniecznie są nuby, ale wiecie oczywiście, co mam na myśli. Dobra, zgarniamy też, słuchajcie, tutaj małe co nieco. I teraz tak, słuchajcie, obsydianik, tutaj pyk, pyk, tutaj pyk, pyk, pyk. Dobra, jest jechany, słuchajcie. Przydałby mi się fireball, oczywiście, słuchajcie, do tego jednego celu wspaniale, słuchajcie, mamy tutaj pięknie to rozwalone. O, w ogóle ty niebieski rozwalił łóżko zielonym, no proszę, proszę. A my, słuchajcie, w takim razie mamy czas, aby naszą bazę, słuchajcie, zrobić. Dobra, oczywiście, słuchajcie, stawiamy obsydian to na sam start. Następnie, słuchajcie, stawiamy wełenkę, żeby wszyscy myśleli, że my mamy, słuchajcie, wełnę po prostu na bazie i wiecie, można do nas po prostu... Gratuluję, różowe, naprawdę ty dzbanie, nie wiem, gdzie jesteś, ale jeśli ktoś pisze na czacie, że inny team ma obsydian, to Rikus cztery N zostajesz największym nubem na tej arenie. Pozdrawiam serdecznie. No ale chciałem powiedzieć, że słuchajcie, robimy dla niepoznaki. Teraz, słuchajcie, kupimy sobie wodę. Tak, kupimy sobie, słuchajcie, trzy wody, a w następnej kolejności, słuchajcie, kupimy sobie glinę. I za, e, słuchajcie, zamiast e, jakby mm, kłaść teraz jakieś bloczków, to położymy sobie właśnie glinę, ale najpierw będzie woda, czyli zrobimy, słuchajcie, koryto dla tej, dla tej wody. Zobaczycie, ej, to będzie mocne, słuchajcie. To będzie naprawdę mocne, ale z drugiej strony to może, słuchajcie, naprawdę zrobić fajną robotę, nie? Ej, serio, to może zrobić fest robotę. Dobra, tutaj patrzcie, pyk, pyk, pyk. Ej, jest dobrze, słuchajcie, jest git fest. Tylko teraz tak, słuchajcie, trzeba tutaj właśnie wylać jedną wodę. Tutaj, słuchajcie, teraz trzeba wylać drugą wodę, żeby ona się rozlała pięknie. Ej, naprawdę, słuchajcie, pięknie. No i teraz trzeba będzie to tak zabudować, żeby, słuchajcie, nikt nam jeszcze przypadkiem, jakimś dziwnym przypadkiem nie zauważył tej wody, bo jak ktoś zauważy tą wodę, no to wtedy będzie przekichane. Dobra, jeszcze jedno, słuchajcie, do góry myślę, jeszcze jedna ta warstwa. Na to damy oczywiście, słuchajcie, drabineczki. Ej, jest, jest mocno, słuchajcie. Jest mocno, ta baza już wygląda dobrze, więc lecimy. Ja tylko szybko przypomnę o sklepie w w w kropka abra kropka e t. Pierwszy link w opisie, słuchajcie, tego filmu. Warto sobie wpaść i zakupić, słuchajcie, na przykład koszuleczkę kozacką, czy kubeczek z Bedwarsami, jeśli jesteście fanami, słuchajcie, tej minigierki. Ale przypominam, że macie gratis do każdego zamówienia jedno zdjęcie z autografem, a berki oczywiście autografem, więc wpadnijcie i zamówcie, pospieszcie się, jeśli chcecie taki autograf, słuchajcie, sobie upolować, bo ich ilość jest ograniczona. Zostało już naprawdę niewiele sztuk względem tego, ile było na start, więc w w w kropka abra kropka e t, pierwszy link w opisie, ja was tam odsyłam, wpadnijcie i zamówcie, bo naprawdę, słuchajcie, serio możecie wierzyć bądź nie, ale one schodzą i nie zostało ich wcale jakoś super dużo, a potem będzie żal, że łe, ktoś nie dostał autografu. W w w kropka abra kropka e t, pierwszy link w opisie. Dobra, teraz tak, słuchajcie, zabudujemy sobie to właśnie w taki następujący sposób. Ja myślę, że to nie musi być, słuchajcie, jakoś tak idealnie.
Ale sobie właśnie zrobimy, patrzcie, coś takiego. I teraz tak, oni na pewno już w tym momencie nie będą wiedzieli, że my mamy, słuchajcie, tutaj wodę w środku. I to jest mocne. Ale na to wszystko damy jeszcze, słuchajcie, drabinki. Damy jeszcze oczywiście na to wszystko w dodatku, słuchajcie, jeszcze jakieś szkło i tak dalej, i tak dalej, żeby nikt nic nie wiedział, co tutaj się w ogóle, słuchajcie, znajduje. Nie, no naprawdę, to będzie taka mocna baza, że, że zresztą zobaczycie, naprawdę zobaczycie, jakby to będzie coś takiego, że gość się wkopie, myśli, haha, mam ich! Potem się okaże, że nas nie ma. Potem pomyśli, że jest woda. A, dobra, rozwalę wodę i, i się wkopię. A tam obsydian i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No naprawdę to będzie irytująca baza, ale spokojnie, słuchajcie, to jeszcze nie wszystko, bo damy drewno i damy oczywiście mnóstwo innych rzeczy, jak chociażby właśnie takie, słuchajcie, wspomniane drabinki. Czy my możemy tu postawić drabinki? Nie, tutaj nie, ale tutaj, słuchajcie, możemy postawić, więc na razie postawię tutaj drabinki, żeby po prostu dało się, słuchajcie, tutaj wejść. Okej, spoko, tutaj damy, słuchajcie, coś takiego, tutaj damy coś takiego. Okej, jest symetria, mniej więcej, słuchajcie, symetria jest zachowana. No to teraz robimy, słuchajcie, właśnie drewno. Ale przejdę się, słuchajcie, jeszcze pod diaksy. Może uda nam się ogarnąć jakieś właśnie protection, czy jakieś inne tutaj rzeczy, które po prostu byłyby przydatne nam. Mamy akurat cztery, więc całkiem, słuchajcie, spoko. Bo jednak warto tutaj dbać o to, aby nasze po prostu ulepszenia się tutaj rozwijały. Trzeba też na pewno, słuchajcie, rozwalić różowych, więc dosłownie za moment, słuchajcie, wybiorę się na różowych, kiedy zrobimy tutaj tak. Teraz zbiorę, słuchajcie, rzeczy i spróbuję właśnie kupić sobie żelazny mieczek. Spróbuję kupić, słuchajcie, fireball'e. Teraz wywalimy, słuchajcie, sobie to tak. Teraz damy sobie tutaj, czekajcie, damy sobie tak, damy sobie tak, damy sobie, słuchajcie, tak. I teraz położę oczywiście to drewno, ale kiedy położymy to drewno, to spróbuję się wybrać, słuchajcie, do różowych, bo naprawdę nie chciałbym, słuchajcie, aby ci różowi zaleźli nam za skórę, a wydaje mi się, że oni mogą ogarniać gierkę. Serio, oni ewidentnie mogą ogarniać gierkę, no bo widziałem, jak się po prostu klepią. Zresztą nawet napisał tutaj gość, że nie wie, gdzie oni się teraz znajdują. Oni mogliby być u nas, ale... Ale szczerze, myślę, żeby już mnie przyatakowali i by mi zrobili jakiś przypał. A póki co jest cisza, spokój, więc oni raczej gdzieś tam sobie, sobie słuchajcie, grasują. Więc dawajcie, podejdziemy do nich. Podejdziemy do nich, okej, okej, tutaj, słuchajcie, jest akurat niebieski team. Tutaj też widzę, że właśnie, słuchajcie, jest różowy gość, dobra. No to co, jemy refila i myślę, że dobieramy się do nich, tak ewidentnie, dawaj, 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 bo mamy teraz właśnie ich dwójkę, więc słuchajcie, gdyby ich tutaj sfinal killować, to naprawdę byłoby mocno, nie? Ewidentnie, słuchajcie, byłoby mocno, dobra, gość próbował tutaj zrobić fireball jump, ale no nie tym razem, nie tym razem. No to co, słuchajcie, zostaje nam jeszcze jeden gość, dobra, okej, lecimy, lecimy, słuchajcie, za nim, ewidentnie. Ja bym chciał się, słuchajcie, do niego tutaj dobrać, żeby naprawdę zrobić mu przypał. Dobra, okej, okej, ja nie będę na razie tracił fireballa, bo fireball może być mocny podczas, słuchajcie, albo jakiejś ucieczki, albo właśnie podczas jakiejś gonitwy. Dobra, okej, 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 widzę, mhm, ta, widzę, że właśnie on, słuchajcie, robi to samo. No to ja oczywiście też, słuchajcie, przeskakuję tutaj i teraz za nim lecimy, tylko nie wiem, słuchajcie, ile on tych fireballi będzie jeszcze miał w tym momencie. Oj, jaka klepka, nie? Jaka klepka, ale dobra, udało się, udało, oj, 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 ja mam mega mało H P, ale on też, słuchajcie, najwięcej H P na świecie nie ma, więc go nie, mm, no właśnie, i teraz, słuchajcie, mamy delikatnie rzecz ujmując problem. Dobra, lecimy do niego. Dawajcie, lecimy, lecimy, lecimy fast, okej, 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 dobra, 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 nie przeszkadzam, ale on teraz jest, że tak powiem, troszeczkę w potrzasku, no. My mamy, słuchajcie, jednak dużo H P, więc wydaje mi się, że nawet jak on mi naklepie, to, słuchajcie, za dużo już nie zrobi. Nice! osiem emsów!
Co? No to słuchajcie, ja robię tak. Robię teraz trapika i słuchajcie, no sorry, ale robię, no pff, zbrojeczkę, nie? Kupię sobie, słuchajcie, poteczki. Zobaczmy, czy tutaj coś się znajduje. Znajduje się, więc też możemy, słuchajcie, sobie ładnie podkładać, ale what? Ej, mocno, słuchajcie, naprawdę mocno, że my takie rzeczy teraz dostaliśmy, nie? Dobra, odkładam też oczywiście właśnie te poteczki. No i słuchajcie, wracamy się do naszej bazy i robimy naszą bazę po prostu jeszcze bardziej irytującą. Okej, dobra, tutaj sobie ładnie przeskoczymy, bo ona, słuchajcie, w stu procentach jeszcze nie jest skończona. Damy, słuchajcie, drewno, damy drabinki, damy szkło i to wszystko, słuchajcie, oblejemy jeszcze wodą. Przynajmniej, słuchajcie, taki jest plan. Nie wiem, czy on się uda, ale mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, tutaj możemy zgarnąć oczywiście kolejne diaksy, bo dlaczego by nie? No i zostaje nam w zasadzie tylko dwójka, słuchajcie, niebieskich. Nasza baza jest prawie skończona, więc naprawdę jest całkiem git. Dobra, tutaj sobie to rozwalimy, rozwalimy sobie to, żeby, wiecie, po prostu łatwiej było nam budować te mosty jakoś tak bardziej sensownie, no nie? Zrobimy tak, zrobimy tak. Okej, no i lecimy w takim razie dalej. Tylko generator, słuchajcie, jeszcze generator, żeby faktycznie nam tutaj te itemki wypadały szybciej i szybciej i szybciej i szybciej i szybciej. E, więc teraz tak, słuchajcie, drewno i mówiłem, że chciałbym, słuchajcie, jeszcze drabinek dużo. No dobra, to w takim razie czekajcie, kupiłem tych, no myślę, że wystarczy. No dobra, chyba nawet przesadziłem, słuchajcie, troszeczkę chyba za dużo. No ale drewno oczywiście po raz kolejny sobie też tutaj, słuchajcie, strzelimy. I teraz tak, tutaj oczywiście, okej, T H X, I guess. Ej, dobra, czekaj, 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 czy, czy niebieski... Niebieski nam dziękuję za gierkę? Ale my jeszcze nie skończyliśmy. My jeszcze się bawimy z nimi tutaj. Nie, no czekajcie, my robimy dalej tą bazę. No to panowie, o co, o co chodzi? Tu jakie T H X? Nie, ja was tutaj jeszcze nie rozwalam. Nie wiem, jak tam Blade, słuchajcie, ale chyba Blade też ich jeszcze nie rozwala, bo my robimy, słuchajcie, cały czas naszą tutaj piękną, wspaniałą bazę. Więc spokojnie, panowie, totalnie. A, oni tutaj, wait, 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 jeszcze chwila. Ja bym jeszcze, słuchajcie, ich nie rozwalał. Po, ho, pomożesz mi z bazą. Dobra, chodź, pomożesz mi tutaj, stary, z bazą, to zrobimy szybko bazę i będziemy mogli ich sła-, e, łatwo rozwalić. Drewno teraz. Teraz, słuchajcie, robimy drewno. Okej. Na to damy, słuchajcie, drabinki, więc ja już myślę, że mogę stawiać, słuchajcie, drabineczki. Okej, właśnie na to, słuchajcie, tutaj wspaniałe nasze drewienko. E, nikt nam, nam tutaj nie podchodzi, chyba, słuchajcie, nikt nam nie podchodzi, więc całkiem spoko. Dobra, tutaj pyk, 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 okej, pięknie, słuchajcie, te drabinki. Oj, no idą naprawdę, słuchajcie, wspaniale. Wspaniale, słuchajcie, nasza praca, że tak powiem, tutaj idzie. Tutaj siup, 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 siup. Na górę drewno, tak, okej, z każdej strony, słuchajcie, tutaj drewno musi oczywiście być zachowane, więc okej, tutaj też, słuchajcie, piękna ścianka, no naprawdę wspaniale, słuchajcie, te drabinki tutaj wyglądają, tutaj siup, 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 tutaj, słuchajcie, okej, okej, on ma inne drewno, ale spoko, jakby totalny chill, nie? Totalny, myślę, słuchajcie, chill. Tutaj też bym akurat, słuchajcie, drewienko dał z tej strony, słuchajcie, pyk, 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 więc musimy go, słuchajcie, jeszcze sobie tutaj ogarnąć i na górę, słuchajcie, damy jeszcze na te drabinki, pod, e, potem na drabinki szkło. Dobra, na drabinki, słuchajcie, szkło. Więc ja teraz właśnie kupię sobie tego szkła, tylko że tego szkła będziemy potrzebować, słuchajcie, akurat naprawdę sporo. Tak fest, e, fest sporo. E, dobra, kupujemy oczywiście więcej, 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 więcej. Ja mam tutaj też to drewno, więc raz, dwa, trzy. Tutaj raz, dwa, trzy. Tutaj, słuchajcie, stawiać się już nie da, więc jakby szkoda.
Ale tutaj się, słuchajcie, da? Nie, tutaj się nie da. Okej, czyli słuchajcie, tutaj mimo wszystko, ale trzeba to zostawić w ten sposób, słuchajcie. Mimo wszystko bardzo moja dusza cierpi, ale słuchajcie, trzeba zostawić to w ten sposób i, że tak powiem, nie płakać, bo po prostu, no, no, no takie życie. Dobra, tutaj słuchajcie, od góry oczywiście też drewienko ładnie, pięknie stawiamy. Dobra, pyk, pyk, pyk. Tutaj też, słuchajcie, akurat mm, to nie. Ale tutaj też w ten sposób, słuchajcie, następująco. E, dobra, brakuje nam tylko kilka klocków, ale my oczywiście dalej, słuchajcie, to drewienko, tak jak mówiłem, to tutaj ładnie stawiamy. Dobra, tutaj pięknie. Siubi dubi dubi dab. O nie, tutaj nie, bo, bo potem będę się mylił, no nie? Tutaj też, słuchajcie, tutaj od boczku raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Tutaj, słuchajcie, w ten sposób, ale tutaj też nie powinno to tak wyglądać, tylko robimy tak, tutaj, słuchajcie, robimy akurat tak, tutaj robimy tak. Ej, będzie spoko. Myślę, że słuchajcie, będzie naprawdę spoko. Widzę, że tutaj Blade akurat nam znowu nadchodzi z pomocą. No i słuchajcie, to już <clears throat> w tym momencie mam wrażenie, że jest najbardziej irytująca baza na świecie, a jeszcze nie jest skończona. Będzie, słuchajcie, jeszcze bardziej irytująca, nie? Ja, ej, totalnie, słuchajcie, wyobraźcie sobie przeciwnika, który tu przychodzi. Naprawdę on nie będzie chciał tutaj przychodzić. Naprawdę on nie będzie chciał, słuchajcie, w ogóle z nami współpracować. I jeszcze, słuchajcie, na to właśnie, słuchajcie, kładziemy szkło, nie? Ja, ej, naprawdę oni się, słuchajcie, fest wkurzą. Oni się, słuchajcie, fest wkurzą. No ale dobra, no gościu, no takie życie, nie? Takie życie, że tak powiem, w Madrycie. Ja, ej, naprawdę to jest przesada, nie? To, słuchajcie, już jest tutaj fest przesada. No ale, ale trudno, ale trudno, robimy taką bazę, nie? Dobra, tutaj oczywiście stawiamy szkiełko. Ej, i na to, na sam koniec jeszcze, słuchajcie, na to wylejemy wodę, nie? To będzie, słuchajcie, najmocniejsze, że na to wszystko, słuchajcie, jeszcze pójdzie woda. Tylko trzeba będzie, słuchajcie, ją jakoś zatamować, żeby ona nam się nie wlewała tutaj do e, naszej, słuchajcie, bazy. Widzę, że tutaj Blade mocno walczy z tym szkłem, więc całkiem spoko. Okej, to ja, słuchajcie, doniosę mu właśnie szkiełko w tym momencie i spróbuję, słuchajcie, wybrać się właśnie do, moi drodzy, tych niebieskich. Nawet spróbuję im rozwalić bazę, jeśli mi się uda, a jeśli mi się nie uda, no to troszeczkę problem. Okej, tutaj chodź, stary, chodź, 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 masz tutaj szesnastkę. Okej, weź, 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 weź za tobą. A ja w takim razie, słuchajcie, właśnie się do nich wybieram. Serio? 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 Naprawdę? I tylko to jesteście w stanie zrobić z naszą bazą? Ej, oni się wkurzyli. Ewidentnie, jeśli gość rozwala bazę fireballami, to znaczy, że jest wkurzony. Serio, to tak działa. Jakby powiedzmy sobie szczerze. Gość normalnie, gdyby chciał grać pod wygranko i by nie był zirytowany, to by po prostu, słuchajcie, wziął T N T i nam rozwalił wyro. A gość jest po prostu, słuchajcie, zirytowany naszą grą. Więc dobrze, dobrze, słuchajcie, no o to chodzi jednak w tej bazie, tak? Ona, słuchajcie, ma być jednak e, mimo wszystko irytująca, więc ja się, słuchajcie, wybieram do niego do wyrka, nie? Ewidentnie, słuchajcie, tutaj do e, tych blue sobie wbijamy, tylko czy oni, słuchajcie, tutaj przypadkiem nie będą chcieli się do nas wybrać? No, wydaje mi się, że tak. Ale w tym momencie macie, że tak powiem, zadanie, panowie, utrudnione. No wyrka w tym momencie, słuchajcie, nie macie. Nasza baza, słuchajcie, jest irytująca. I wydaje mi się, że jest na tyle irytująca, że oni nawet do niej nie będą chcieli podejść. Serio, jest chyba całkiem spora szansa, że oni nawet do niej nie podejdą, nie? Ej, zobaczmy, jak ona wygląda. Ej, naprawdę, jakby szczerze, Szczerze? Ja bym nie chciał walczyć z taką bazą, nie? Zobaczmy, ile w ogóle tam jest warstw. Jakby, no spróbujmy ją skoczyć. Oj nie! Czy Blade rozwala tych niebieskich, czy mi się tylko wydaje? Ej, dobra, to jak on rozwala, to ja w takim razie, słuchajcie, może pokażę. Patrzcie, mamy, słuchajcie, drabinki, mamy drewno, mamy szkło i chciałbym, słuchajcie, jeszcze na sam koniec wylać tutaj wodę. I wyleję tą wodę, słuchajcie, i zrobię to. Nie! Chciałem wylać tą wodę, nie? Ale słuchajcie, naprawdę to jest mocne. Patrzcie, ile my mamy tutaj warstw. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, najlepiej dzwoneczkiem. Pamiętajcie, że codziennie są tutaj filmy, więc warto być na bieżąco. Na kanale Abra Minecraft także i wpadajcie na sklep w w w kropka abra kropka y t, pierwszy link w opisie. Czekają na was epickie koszuleczki, kubeczki, bluzy i mnóstwo, słuchajcie, innych rzeczy oraz zdjęcie z autografem do każdego zamówienia gratis. Ale pospieszcie się, bo jak się autografy skończą, to już do zamówień ich dodawać nie będę. w w w kropka abra kropka y t, pierwszy link w opisie. Ja wam bardzo dziękuję i widzimy się już jutro. Dobrego dzieneczka, eleczko i pół!